Robert, na samym wstępie chciałem Cię zapytać o tym, co dotychczas, czyli o tej fantastycznej serii Górnika. Ta sytuacja w tabeli jest już, można powiedzieć, taka spokojna. I chciałem Cię zapytać, skąd się to tak naprawdę wzięło, biorąc pod uwagę ten nie najlepszy początek sezonu?
Po burzy zawsze wychodzi słońce, więc oczywiście pamiętamy też ten początek, który był słaby. Na pewno te dwa pierwsze mecze były najsłabsze jakby w tym sezonie, ale potem powolutku walczyliśmy o to, żeby to wyglądało coraz to lepiej. Gra wyglądała troszkę lepiej niż na początku, a teraz z tą grą też doszły wyniki i to cieszy, bo widać ten progres i na boisku, i w tabeli.
W niedzielę zagramy ze Stalą Mielec. Tutaj padło takie stwierdzenie, że jest to rywal bardzo nieprzewidywalny, bo wygrali w Warszawie z Legią, za chwilę przegrali z Jagiellonią, dosłownie chwilę temu grali z Garbarnią Kraków, też dla nich ciężki mecz. Dla ciebie to też będzie taki mały powrót, znajomy teren. Jak ty się zapatrujesz na to niedzielne spotkanie?
No na pewno nieprzewidywalny zespół, patrząc na to, że potrafią wygrać z mocną Legią i potrafią też przegrać oczywiście z mocną Jagiellonią, ale trzeba na pewno być czujnym, bo nie wiadomo, jaki mecz im wyjdzie. Jak wyjdzie im bardzo dobry mecz, to będziemy musieli naprawdę stanąć na wysokości zadania i też my będziemy musieli w tym momencie zagrać bardzo dobry mecz, żeby tam zwyciężyć w Mielcu. A co do powrotu, no na pewno zawsze, zawsze fajnie mi się tam wraca bo mam tam fajne wspomnienia z tego Mielca, gdzie robiliśmy awans, gdzie utrzymaliśmy się w Ekstraklasie, więc półtora roku spędzone, niedużo, ale wspominam to na pewno bardzo fajnie.
Zapytam jeszcze o twoje statystyki indywidualne. Na 14 rozegranych meczów 13 razy pojawiłeś się na boisku w różnym oczywiście wymiarze czasowym. Jest jedna asysta taka zwycięska z Kielc, ale chyba jako zawodnikowi ofensywnemu zgodzisz się z tym, że chyba brakuje jeszcze bramki, tak już do kompletu i do pełnego spokoju do końca tego roku.
No na pewno gdzieś brakuje mi tej bramki. Miałem w tym sezonie tak naprawdę dwie sytuacje ku temu, żeby tą bramkę zdobyć w Pucharze jedną i z ŁKS-em. No sytuacji nie ma tak bardzo dużo, jakbym tego chciał, ale i możliwości, ale walczę cały czas i chcę pomagać drużynie.
Ostatnie pytanie, jutro losowanie Pucharu Polski. Jakie są twoje przewidywania, predykcje? Patrząc na ostatnie losowania, gdzieś tutaj cały czas kręcimy się w regionie, więc może nie wiem, Piast Gliwice, jakiś, jest to dobry trop?
Co jeszcze śląskiego zostało? Jakie drużyny śląskie? Bo fajnie byłoby zagrać tutaj na Śląsku na pewno. Piast Gliwice, no oczywiście, no 2 lata temu wygraliśmy, znaczy przeszliśmy Piast Gliwice po rzutach karnych, więc dlaczego nie? Może być.
Tym bardziej, że w tym roku chyba taki mały niedosyt po tym spotkaniu 0-0 na remis na arenie Zabrze.
No oczywiście, fajnie byłoby się spotkać jeszcze raz w tym roku.
Dzięki bardzo i widzimy się w niedzielę w Mielcu.
Widzimy się.